Szanowni Państwo, szanowni organizatorzy konferencji po stronie ukraińskiej, również po stronie polskiej, ja chcę bardzo serdecznie podziękować za możliwość udziału w konferencji naukowej i chcę wygłosić takie zasady główne właśnie tego, co można widać w przedstawionej prezentacji naukowej na temat pogranicza ukraińsko-polskiego jako przestrzeni socjodynamicznej i heterogennej. Właśnie w ramach proponowanego referatu przewidywano skupić się na takich pytaniach zasadniczych. No po pierwsze, bardzo krótkie takie wyjaśnienie pojęcia pogranicza. Drugie, pojęcie tożsamości narodowej i etniczno-kulturowej, w tym i na granicy ukraińsko-polskiej. Trzecia część proponowanego referatu poświęcona trójkątu swój, obcy, inny w kontekście pogranicza. No i wreszcie w części końcowej to jest podsumowa- to jest takie rozłogie wyjaśnienie sytuacji ukraińskiego dyskursu pogranicza, sytuacji etnicznej i socjodynamicznej, w tym według zastanych danych i przeprowadzonych badań socjologicznych. Najpierw chciałem się skupić na wyjaśnieniu pojęcia pogranicza i chcę zwrócić uwagę, że słownik języka polskiego P W N określa pogranicze jako obszar w pobliżu granicy dzielącej pewne przestrzenie lub w drugi sposób, bardzo podobny do pierwszego, okres, stan lub obszar, w którym graniczą ze sobą dwie kultury, epoki i tomu podobnie. Po stronie polskiej, po stronie ukraińskiej są dużo naukowców, przede wszystkim socjologów, którzy wyjaśniają, co to takie jest pogranicze i jakie są szczegóły istnieją na pograniczu polsko-ukraińskim lub ukraińsko-polskim, w zależności, w zależności od tego, z której strony patrzymy na te pogranicze. No i właśnie wyraźnie zwracają uwagę na to, że zmiana sytuacji na pograniczu polsko-ukraińskim w W ramach epoki postbipolarnej, czyli kształtowania współczesnych stosunków międzynarodowych, odbyła się co najmniej trzy razy. Po raz pierwszy to w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, kiedy powstała współczesna niepodległa Ukraina jako państwo. Po raz drugi to było w roku dwa tysiące czwartym, kiedy po pierwszym maja czwartego roku bieżącego stulecia Polska dołączyła się jako państwo członkowskie do Unii Europejskiej. I po raz trzeci to mamy sytuację, kiedy Polska, również i inne nowe państwa członkowskie Sojuszu Ogólnoeuropejskiego stały się państwami członkowskimi strefy Schengen, czyli od dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące siódmego roku. Polski socjolog bardzo znany i wybitny w tej strefie badań nad pograniczem, Andrzej Sadowski z Białostoka, wyjaśnia pogranicze w taki sposób, że to jest obszar, przestrzeń społeczna oraz występujące tam struktury polityczne, ekonomiczne, społeczno-kulturowe, kontakty interkulturowe, łącznie tworzące laboratorium do badania, testowania wielu podstawowych socjologii pytań, tak o charakterze ogólnoteoretycznym, naukowo-badawczym, jak i praktycznym. Zdaniem Sadowskiego pogranicze dotyczy obszarów skupionych najczęściej przy granicach administracyjno-politycznych lub po prostu w obrębie poszczególnych państw. Jeżeli chodzi o sytuację współczesnej, to mamy do czynienia w sytuacji wygłoszonego referatu, to mamy do czynienia i z Polską, i Ukrainą. W kontekście kształtowania i funkcjonowania współczesnych granic europejskich pojawia się nie tylko problem nowej granicy, ukazał się nie tylko problem nowej granicy, ale i problem tożsamości indywidualnego i zbiorowego wyboru mentalnego, na który w sposób bezpośredni wpływa pamięć historyczna. Tożsamość według badacza niemieckiego Neumanna jest stosunkiem, który stale się kształtuje i zmienia w granicach określonego dyskursu. Czyli pod tym kątem można podać takie wyjaśnienie tożsamości narodowej, że to jest utożsamianie ludzi z odpowiednią narodową, etniczną wspólnotą, uświadomienie własnej przynależności do konkretnej narodowości i do konkretnego państwa.
Tożsamość narodowa może być czymś szerszym względem tożsamości etnicznej. Oznacza ona poczucie przynależności do szerokiej grupy ludzi, która może przecież składać się z wielu grup etnicznych. No i zarówno tożsamość narodowa, jak i etniczna kształtują się w kontraście do innych narodów czy grup etnicznych. Czyli mamy tutaj do czynienia i z sytuacją, która była wyjaśniona przez wielu i wielu badaczy, również polskich, jak i ukraińskich, ale i badaczów z innych państw badających sytuację obcy, swój inny obcy. Według Anety Holodny, badaczki amerykańskiej, to jest ograniczona przestrzeń zmiennych wartości, w granicach której różne kultury po raz pierwszy stykają się z obcością i próbują przystosować się do niej. Bardzo ciekawo zaznaczyła badaczka z Bułgarii Kristiewa, która zaznacza, że rozumienie siebie zaczyna się nie od, nie od uświadomienia swojego, ale od zderzenia się z obcym. I to jest bardzo ważne dla wyjaśnienia tej dyferencjacji swój, inny, obcy w obszarach pogranicza w ogóle i w szczególności pogranicza pomiędzy Ukrainą i Polską. Jeżeli chodzi o ukraińskim dyskursie pogranicza, przez pryzmat sytu- sytuacji tej dynamiki socjalnej i zaistniałej po latach po upadku socjalizmu i muru berlińskiego aktualnej sytuacji, to trzeba podkreślić, że istotną cechą populacji przygranicznych obszarów etnokontaktowych jest jej struktura etniczna oraz stopień zróżnicowania etnicznego. Struktura etniczna ludności ukraińskich terenów przygranicznych zależy od specyfiki granicy państwowej, która nie zawsze pokrywa się z granicami etnicznymi. Inną taką cechą pogranicza ukraińsko-polskiego jest to, że narody tytułowe są ludami bliskimi językowo i kulturowo, co odbija się na przebiegu tych różnego rodzaju procesów, w tym i procesów etnicznych, kształtowaniu się granic i rozwoju przejściowych grup subetnicznych na pograniczu, na pograniczu, przepraszam. Pod tym względem zasadnicza hipoteza badawcza brzmi w taki sposób. Ukraińsko-polskie pogranicze rzeczywiście tylko dotyczy to strony ukraińskiej, czyli po stronie ukraińskiej, jako terytorium zamieszkania różnych narodów i mniejszości narodowych, etnicznych, przede wszystkim ukraińskiego i polskiego, wyróżnia się mocno wyrażoną polikulturnością i ciążeniem do tożsamościowej rozmaitości, a to potrzebuje dużej uwagi, żeby liczyć się również z interesami Ukraińców i innych mniejszości narodowych pogranicza. Najpierw Polaków w celu tworzenia sprzyjających dla wszystkich warunków życia i działalności, a również uwzględnienia szczegółowych tożsamościowo-narodowych, tożsamościowo-etnicznych, tożsamościowo-kulturowych, czyli pod kątem takich socjokulturnych, rozmaitych potrzeb. Jeżeli chodzi o badanym obszarze, to badany obszar to przede wszystkim jednostki administracyjno-terytorialne Ukrainy. Rzeczywiście w tym wizerunku do pierwszego października bieżącego roku graniczące z Polską. Obwód wołyński szesnaście powiatów i miasto Łuck, obwód lwowski dwadzieścia powiatów i teren Rady Miejskiej Lwowa oraz trzy powiaty Zakarpacia. Chodzi tutaj o Wielkie Berezne, bezpośrednio graniczące z Polską, i Pereczyn i Wołowiec, które mogą być potraktowane jako sąsiedzi drugiego rzędu. Na tym obszarze pogranicza, to jest około czterdzieści cztery tysiące kilometrów kwadratowych, są zameldowanych około trzy miliony osiemset tysięcy stałych mieszkańców. Mieszkańcy są, przepraszam, identyfikowali się etnicznie z przedstawicielami ponad setki narodów. W związku z tym pod uwagę brana jest całkowita liczba przedstawicieli grup etnicznych w badanym regionie oraz ich rozmieszczenie terytorialne i znaczenie liczbowe, ilościowe w każdym okręgu. Ta liczba grup etnicznych, ich liczebność i poziom pokrewieństwa genetycznego determinują stopień zróżnicowania struktury etnicznej populacji danego obszaru. Ilościowo można to wyrazić za pomocą wskaźnika różnorodności etnicznej E R.
Bardzo dobrze odbierany przez socjologów i badaczy socjologii pogranicza. I para liczby na ten temat, jak wygląda sytuacja pogranicza ukraińsko-polskiego po stronie ukraińskiej. Narodową bazą ludności ukraińskiego pasa granicy ukraińsko-polskiej stanowią Ukraińcy, czyli to jest taka narodowa baza, prawie dziewięćdziesiąt pięć i pół procent. Dominują Ukraińcy, czyli naród tytułowy, których udział w trzydziestu ośmiu powiatach przekracza dziewięćdziesiąt pięć procent, a jeszcze w dwudziestu ośmiu powiatach ponad dziewięćdziesiąt osiem procent. Badany obszar przygraniczny według tego wcześniej wskazanego wskaźnika różnorodności etnicznej jest prawie monoetniczny. Największymi mniejszościami narodowymi są Rosjanie, około sto dwadzieścia tysięcy osób, czyli trzy przecinek szesnaście procent ogółu ludności, Polacy około dwadzieścia tysięcy osób, czyli zero przecinek pięćdziesiąt trzy procent i Białorusini około dziewięć tysięcy osób, czyli zero przecinek dwadzieścia trzy procent. Ogółem Ukraińcy, Polacy, Rosjanie i Białorusini stanowią dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek trzydzieści dziewięć procent ludności ukraińskiej części granicy ukraińsko-polskiej. Czyli jak widać z tego, że Rosjanie są największą mniejszością narodową ukraińskiej części granicy ukraińsko-polskiej i to odbija się na podstawie badań trzydziestu siedmiu czterdziestu jednej jednostki terytorialnej. Polacy jako naród tytularny państwa sąsiedniego są drugą mniejszością narodową i stanowi zero przecinek pięćdziesiąt trzy procent ogółu ludności i dwanaście przecinek siedemnaście procent mniejszości narodowych ukraińskiego pasa pogranicza ukraińsko-polskiego. No i podkreślamy, że Polacy są największą mniejszością narodową w trzech zwartych zachodnich dzielnicach obwodu lwowskiego, z których dwa mają granicę państwową z Polską, Mostyski i Starosambirski. I trzeci okręg to właśnie, to właśnie Sambir.
Białorusini są trzecią taką mniejszością narodową w badanym regionie. No i również podkreślamy, że jedynie teren Rady Miejskiej Lwowa, powiatu Mostyska i miasta Łucka należą do kategorii przejściowych z prawie monoetnicznych do polietnicznych pod względem etnicznej różnorodności. W pozostałych trzydziestu ośmiu okręgach ukraińskiego pasa granicy ukraińsko-polskiej ludność jest prawie monoetniczna. Na wielkość zróżnicowania etnicznego ludności wpływają różne rzeczy, ale przede wszystkim poziom urbanizacji te- terytorium, oddalenie od granicy państwowej i procesy suburbanizacji. Tak wkrótce podsumuj, biorąc, można podsumować, że biorąc pod uwagę wyniki badań sytuacji etnicznej, etniczno-narodowej, etnokulturowej, etnograficznej na mapie granicy ukraińsko-polskiej w części ukraińskiej wnioskujemy o tylko częściowej weryfikacji, czyli częściowej walidacji roboczej hipotezy badawczej. Czyli e, chodzi tutaj o częściowej, bo tak najpierw było przewidywano, że w grupie tych mniejszości narodowych na pierwszym miejscu, tak, tak wydawało się, powinni byli być Polacy. Jednakże mamy sytuację, że największą mniejszością narodową na ukraińskiej części granicy ukraińsko-polskiej są nie Polacy, lecz Rosjanie. siedemdziesiąt trzy procent wszystkich mniejszości e, narodowych. E, Jeszcze jeden wniosek oznacza, że pogranicze polsko-ukraińskie jest polietniczne, ale z wyraźną monoetnicznością na korzyść Ukraińców i słabym lub nieistotnym wyrazem odmiennej, innej, tej obcej tożsamości narodowej i etniczno-kulturowej. W przyszłości, moim zdaniem, ważne jest porównanie sytuacji socjodynamicznej, etniczno-narodowej pogranicza ukraińsko-polskiego z pozostałymi częściami granicy ukraińskiej, a także z sytuacją po drugiej stronie, czyli po polskiej stronie granicy ukraińsko-polskiej. No i właśnie chcę podziękować bardzo serdecznie za możli- jeszcze raz za możliwość wygłoszenia referatu.